Tak, no, to co wiem, to Szreniawa chciała się pokazać w tym meczu, bo to też byt dalszy był uzależniony jej. Natomiast no, gratuluję moim chłopakom za walkę, natomiast nie możemy tak wchodzić w mecz, jak żeśmy weszli na początku i jak żeśmy weszli zaraz po przerwie. No, powtórzyła się historia, którą mieliśmy w Dalinie Myślenice, gdzie zaraz 2 minuty po przerwie tracimy bramkę no, w 47 i tracimy w drugiej minucie na początku, więc tutaj większa koncentracja, większa mobilizacja, niby mobilizujemy się, pracujemy nad tym, a jednak nie wszyscy do końca podejmują to. Czekają nas rozmowy jeszcze dalsze, jak poprawić to, jak to, bo to jest strona psychologiczna, nie strona wytrzymałościowa. Jeżeli zawodnik wchodzi na początku meczu i tracimy w drugiej minucie, albo jak zawodnik wchodzi w 47 po odpoczynku, po przerwie, to jest sprawa koncentracji i mobilizacji całej drużyny.
Wam może było trochę łatwiej, bo pierwsze bramki dla pańskiej drużyny strzelili Dziadzio i Garzeł, byli zawodnicy Szreniawy.
No na pewno to miało znaczenie jakieś. No Wojtek bardzo ładnie tą bramę strzelił, nie można powiedzieć. No czuję w końcówce, gdybyśmy rozegrali mądrzej parę razy piłkę, to być może mniej egoistycznie, więcej na współpracy dwójkowej, trójkowej, to mogła paść jeszcze jedna bramka, minimum jedna bramka. No. Obawiałem się tego meczu, bo wiedziałem, co nas tu czeka i znam, wiem, że to też jest zespół niełatwy. Wiadomo, każdy mecz, no my gramy, jak kiedyś powiedziałem, no może ktoś się dziwić, ale gramy no pod presją, no my musimy każdy mecz wygrać, o czymkolwiek myśląc, więc to się nie da tak grać zbyt swobodnie. Dlatego każda jakaś, może te wszystkie braki koncentracji z tego wynikają czasami, z tej, żeby było ściągnięte obciążenie z tych chłopaków, to oni by grali na swobodnie, to jest zespół techniczny, oni potrafią poklepać, pograć, w sparingach to było widać rozegranych. Natomiast tutaj no taka troszkę chaotyczna gra była. Trochę niezadowolony jestem może z pierwszej połowy, druga połowa już była lepsza gra.
Wy musicie wygrywać, rywale przegrywać. Mamy już wynik z Tarnowa. Unia przegrywa 2-3 z Granatem.
Ale przegrała czy
Przegrała na 100%. To dla was korzystny wynik.
To dla nas korzystny wynik. No wiadomo, że Unia się koncentruje bardzo i zespół, który... Bo to jest tak, panie redaktorze, że jest motywacja ukierunkowana na zwycięstwo, motywacja ukierunkowana czy brak tej motywacji na zwycięstwo u niektórych wątpiących zawodników, albo motywacja taka, kiedy nie ma żadnych stworzonych warunków, tak Unia i zespół się sam mobilizuje od środka. I to taki zespół gra do pewnego momentu, a potem no niestety przegrana jedna czy druga wytrąca go z równowagi, bo powiedzą, no ileż możemy grać za darmo i niczego.